Z dziennika programisty, przedostatni dzień roku. siedem stopni na plusie, więc można powiedzieć, że jest bardzo klawo. Może trochę wiatr przeszkadza, ale poza tym, no powiedziałbym, że jest letnia temperatura. I na wstępie, moi drodzy, tuż przed świętami spędziłem tydzień w Polsce, więc całkiem długi czas. Postanowiłem nieco zadbać o swoje zdrowie, miałem też drobne przemyślenia. W tym czasie w ogóle nie siedziałem przed komputerem, zero pracy, zupełnie z daleka od szkiełek monitora, telefonu. Najbliższy czas, Wigilię, Boże Narodzenie i wszystkie święta postanowiłem spędzić ze swoimi współbiesiadnikami, po to, aby jak najwięcej rozmawiać i być jak najdalej od mediów. Bardzo dziękuję za wszystkie życzenia, które spłynęły mi na skrzynkę mailingową, na Messengerze i na innych komunikatorach. Bardzo dziękuję za wszelkie życzenia. Przepraszam, że nie na wszystkie odpisałem, nie na wszystkie dałem radę, ale to było bardzo, bardzo, bardzo miłe. Dużo osób dziękowało mi za tyle wspaniałych livestreamów, tyle wspólnych przeżyć i cieszę się, że byłem w stanie dostarczyć Wam w tym roku tyle fantastycznych doznań i dostarczyć taką dawkę nauki i miejmy nadzieję, że to będzie trwało. Więc moi drodzy, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie życzenia. Aktualnie jestem w Norwegii, parę dni temu wróciłem. Ostro zabrałem się do pracy, chociaż mam inne postanowienie na najbliższy rok. O tym opowiem w swoim najbliższym vlogu, że ostatni rok dał mi dużo, dużo do przemyślenia. Dlatego też stwierdziłem, że nie ma sensu gonić cały czas za karierą, za bycie coraz, coraz, coraz lepszym, bo są inne wartości w życiu, o które trzeba zadbać. Wśród nich są oczywiście znajomi, wśród nich jest również zdrowie i jest wiele innych. Ale tak jak powiedziałem, bez spoilerów, o tym powiem w podsumowaniu rocznym długiego, długiego vloga, który szykuję. E, jeszcze tuż przed wylotem do Polski spotkała mnie całkiem ciekawa historyjka. E, już miałem, już byłem na porcie na lotnisku. Stałem przed swoim gate'em. E, chcę się odhaczyć, żeby wejść na pokład samolotu i nagle dostaję wiadomość, że e, uwaga, twój bilet stracił ważność. Okazało się, że linia lotnicza, z którą podróżowałem, e, sprzedała więcej biletów niż po prostu mieli to, niż po prostu przewi-, ojej, więcej biletów sprzedali niż miejscami dysponowali. I wydawałoby się, że e, takie numery to tylko i wyłącznie z P K P, gdzie <laughs> systemy informatyczne nieco szwankują, ale jak widać międzynarodowe linie lotnicze też mają z tym problem.
Okazało się, że po finalnym rozrachunku osób, które przyszły i nie przyszły, to sprzedali o siedem miejsc za dużo. I wówczas siedem osób miało już nie polecieć. Miało, cały czas mieli, myśleliśmy, że nie polecimy, ale okazało się, że jest dwóch ochotników, którzy wyszli z samolotu i powiedzieli, możemy polecieć w innym terminie. Więc dwie osoby z siedmiu miały jeszcze szansę polecieć. Ja oczywiście poszedłem do pana, który zarządzał tym całym bałaganem, grzecznie, ładnie poprosiłem, e, opowiedziałem swoją sytuację, żeby po prostu zgodził się e, mnie przemycić e, jako jedna z, jako jedna z dwóch osób. E, jeszcze jedna osoba zagadała, dwie się naprawdę pultały, e, poszły do tego faceta, powiedziały, no ale tam bagaż już mam, e, tam już na mnie czekają, wszyscy są. No i tam jedna z koordynatorek sprawdziła w systemie i mówi, nie, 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 nie. I my widzimy, pan nie ma bagażu. Proszę odejść na, na bok, pan, pan prawdopodobnie się nie załapie na ten lot. E, więc <laughs> to warto jeszcze e, zauważyć, że czasem jest warto miło, dobrze, z uśmiechem zagadać, wytłumaczyć sytuację, zamiast po prostu z kimś się kłócić, bo to tylko i wyłącznie podkręca nerwową atmosferę. E, dlatego też, e, tak jak powiedziałem, dwie osoby, dwie osoby się zabrały, w tym ja, więc szczęśliwie jestem już w Norwegii. Piękna Norwegia. Chociaż zupełnie nie widać, żeby to była zima. A w Polsce jest dużo chłodniej niż w Norwegii na ten moment. Chociaż uroków niestety nie ma zimą, ale mimo to do centrum miasta powinienem was zabrać w sumie, pokazać. No, ale po prostu może na Sylwestra lepiej, jeżeli będzie tutaj impreza pod gołym niebem. No i tutaj, e, hi! To jest moja sąsiadka, która ma border colliego. I, i border collie to jest moja ulubiona rasa psów i on jest fantastyczny, więc... O, widać go? Zobaczymy? Jest tam. O, widać, widać, widać. Biało, biało-czarny psiak, fantastyczny. Yeah! No i na czym ja mówiłem? No i tylko właściwie, właściwie na, na tym chciałem powiedzieć takie dwie rzeczy, że e, ciekawa rzecz, że <laughs> nie zawsze wpuszczają e, wszystkich na pokład samolotu. Też się zdarza, że linie lotnicze mają z tym problem, że rezerwujesz lot, pakujesz się, e, bierzesz wszystkie rzeczy, żegnasz się ze wszystkimi, właściwie e, leci i jesteś tylko i wyłącznie na lotnisku z tego względu, że po prostu musisz już polecieć teraz, teraz, no i cię jednak nie zabierają na twoje wymarzone wakacje, do pracy, e, do rodziny, czy też do, do domu, jak to jest. I to jeszcze takie numery święta. No, a druga rzecz to tak jak powiedziałem, warto rozmawiać z ludźmi na spokojnie, budować ciepłą relację zamiast napiętą atmosferę, bo to znacznie e, łatwiej jest w ten sposób rozwiązać konflikty. E, Okej, moi drodzy, W najbliższym roku życzę Wam, bo to jest ostatni vlog już w tym roku, w najbliższym roku życzę Wam, moi drodzy, przede wszystkim więcej wypoczynku, dużo wypoczywać, dbać o relacje, dbać, dbać o zdrowie i w ten sposób właśnie wykorzystywać metodę Pareto, czyli dwadzieścia procent działań daje nam osiemdziesiąt procent zysków, więc w przyszłym roku życzę Wam, moi drodzy, maksimum wypoczynku, budowania relacji, dbania o zdrowie, a po prostu jeżeli chodzi o rzeczy związane z pracą, z karierą, no to na pewno one się będą w stanie nam w ten sposób ułożyć. Będziemy po prostu nad tym pracować w całym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Więc moi drodzy, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie z Norwegii. Jeszcze raz, o, ale wiatr zawiał. Klimat norweski. Żegnam się z wami, no i do usłyszenia w przyszłym roku. Cześć!